Witam serdecznie wszystkich widzów na kanale Międzywydziałowego Koła Naukowego Politicus na Uniwersytecie Gdańskim. Ja nazywam się Marek Barbarewicz, ze mną jest pani doktor Katarzyna Kamińska-Korolczuk z Instytutu Politologii.
Dzień dobry.
I dzisiaj porozmawiamy sobie o wyborach parlamentarnych we Francji, których druga tura odbyła się w ostatnią niedzielę. Myślę, że zanim porozmawiamy o konkretnych wynikach wyborów, warto by było przyjrzeć się francuskiej ordynacji wyborczej. To znaczy pięciuset siedemdziesięciu siedmiu przedstawicieli we francuskim parlamencie wybieranych jest w okręgach jednomandatowych ordynacją dwurundową. My ją znamy w Polsce z wyborów prezydenckich przede wszystkim. Tylko tam te warunki, żeby osiągnąć mandat w pierwszej turze, są trochę inne, bo należy zdobyć pięćdziesiąt procent oddanych głosów oraz dwadzieścia pięć procent głosów wszystkich wyborców zarejestrowanych w okręgu. To znaczy, że frekwencja też ma wpływ na to, czy ktoś wygra wybory już w pierwszej turze. Jeśli nie, jeśli okaże się, że nie ma zwycięzcy takiego oczywistego w pierwszej turze, no to wszyscy kandydaci, którzy uzyskali dwanaście i pół procent, ale nie oddanych głosów, tylko głosów wszystkich wyborców w okręgu, przechodzą do drugiej tury. To najczęściej jest dwóch kandydatów, przy czym w tych wyborach mieliśmy, pozwolę sobie sprawdzić, e, aż rekordowo osiem okręgów, gdzie te starcia były trójstronne. To
Wydaje mi się, że ważne jest właśnie zaznaczenie, że to nie jest tak jak u nas w wyborach dwuturowych, że do drugiej wchodzi tylko dwóch, dwoje z najlepszym wynikiem, tylko wszystkie osoby, które uzyskają powyżej dwunastu i pół procent. Tak? To rzeczywiście może powodować, że są okręgi, w których tych osób jest po prostu więcej i ta walka jest wówczas bardziej zacięta.
Wyniki też są wtedy problematyczne, bo wiadomo, że kandydat wtedy wychodzi z tym dużo mniejszym progiem.
Tak.
Jeśli jest trzech kandydatów, to te trzydzieści parę procent wystarczy do osiągnięcia mandatu i to są te okręgi najbardziej kontrowersyjne. Myślę, że tak podsumowując wyniki wyborów, no to czy dla środowiska prezydenta Macrona, dla, dla dawnej partii La République En Marche, przemianowanej przed wyborami na Renesans, czy można powiedzieć, że te wybory to sukces dla prezydenta Macrona?
Na pewno nie, aczkolwiek spójrzmy, że jest to druga kadencja i to kadencja w bardzo trudnym czasie. Ta pierwsza, przecież też jej połowa naznaczona była wydarzeniami do tej pory niespotykanymi na scenie europejskiej, światowej. To nie jest wynik na pewno marzeń, bo to jest wynik, który obliguje do stworzenia koalicji. Mimo że tak jak przed chwilą pan powiedział, ta ordynacja jest taka bardzo wymagająca, więc wydawałoby się, że jednak ona powinna zczyścić scenę polityczną i spowodować, że są bardzo wyraźnie zaznaczone preferencje. Tutaj mamy inną sytuację i dla mnie jako badaczki. Jest to niesłychanie interesujące, ponieważ no, śledząc scenę polityczną francuską od wielu lat, mogę powiedzieć, że idzie nowe i tak jak w dwa tysiące siedemnastym roku można było jeszcze podejrzewać, że to jest jakiś taki wypadek przy pracy, tak teraz obserwuję z zaciekawieniem, co będzie dalej.
No też mam wrażenie, że ta redukcja mandatów trochę jakby jest procesem naturalnym, to znaczy no nie ma teraz tego bonusu za świeżość, który Macron otrzymał rzeczywiście te pięć lat temu. Z drugiej strony być może też kampania wyborcza była niedomagająca, bo tak naprawdę jedynym argumentem środowiska prezydenckiego była stabilność władzy, plus jeszcze tak ten program reformy emerytalnej, podniesienie wieku emerytalnego i zdaje mi się, że trochę zabrakło propozycji.
I tak, i nie, dlatego że trudno jest mówić o propozycjach w momencie, kiedy tak bardzo zmienia się otoczenie geopolityczne, tak? Tutaj też musimy zdawać sobie sprawę, że prowadzenie kampanii w czasie, kiedy mamy do czynienia z wojną w Ukrainie i też takiego szukania dla siebie miejsca w tej e, zmieniającej się e, geopolityce europejskiej, bo spójrzmy, mamy nowy rząd w Niemczech. Macron jednak musiał się też troszeczkę dostosować do dynamiki rządu niemieckiego. Ona jest nieco inna niż ta, jaką znamy z czasów Angeli Merkel. No i też wydaje mi się, że troszeczkę gdzieś pogubił swój wizerunek między mężem stanu, a jednak takim człowiekiem, który ma być dla wszystkich, tak? Reforma emerytalna, wiemy, że to jest punkt sporny i to jest Jasne, że nie da się wprowadzić takiej reformy bez zapowiedzi podczas kampanii, że ona ma być. Ale z drugiej strony no, trzeba było liczyć się z tym, że troszkę tych głosów się w wyniku tego utraci.
Znaczy, ja widzę pewną niespójność, to znaczy Macron, który choć sam wywodzi się ze środowisk partii socjalistycznej, to otaczał się przede wszystkim ludźmi centroprawicy i też ta reforma emerytalna ma mieć charakter taki racjonalny, liberalny, podczas gdy no, pani Elisabeth Borne, która została premierem trochę ponad miesiąc temu, jest no, jawnym odejściem od tej reguły i ewidentnie miała przyciągnąć tych lewicowych wyborców, sama wywodząc się z partii socjalistycznej właśnie.
Mhm.
Taki rebranding trochę nastąpił środowiska Macrona przed wyborami, w tym kierunku raczej lewicowym i, i mam wrażenie, że to był jednak pragmatyzm polityczny, a nie zmiana wizji.
To jest słuszna uwaga, ale też proszę zobaczyć, że musimy dostrzec Macrona jako takiego wizjonera. On wiedział, kiedy z tej partii socjalistycznej stworzyć jednak ugrupowanie, które jest od niej odmienne, no bo wiemy, że to słaby wynik tej starej partii, tak, powstałej w sześćdziesiątym dziewiątym roku, która jest w tej chwili w składzie po prostu koalicji wyborczej.
No właśnie, NUPES, tak, czyli Nowa Ludowa Unia Ekologiczno-Społeczna.
Tak.
Bardzo huczna nazwa, zresztą też debatowano nad nią. Czy to jest dobry pomysł? Bo patrząc na to, w jaki sposób to się konsoliduje, to znaczy przede wszystkim pod przywództwem Jeana-Luca Mélenchona, no to mam wrażenie, że trochę zatarła się granica między tą tradycyjną francuską lewicą, a tą lewicą radykalną. I czy to był pomysł właściwy, także z takich względów strategicznych dla lewicy?
No widzimy, że tak, bo ten wynik jest dobry, tak? Ten wynik dla Mélenchona jest taki, którego pewnie nikt nie przewidywał w momencie, kiedy on w ogóle zaczynał um, tworzyć tę swoją koalicję. Z punktu widzenia jakby takiego długofalowego, no to widzimy, że, że tutaj ta tradycyjna lewica ogromnie straciła na znaczeniu, bo kandydatka w wyborach uzyskująca poniżej trzech procent to, to jest, to jest dramat. Już nie mówiąc o poprzednim prezydencie, który przecież wywodził się z tej siły politycznej i jako jedyny w historii powojennej Francji nie kandydował po raz drugi, tak? Nie, nie kontynuował swojej pracy. To są dramatyczne zmiany, dramatyczne, ale też niezmiernie ciekawe, dlatego że powiedzielibyśmy do tej pory, że Francja była systemem dwublokowym, nawet zmierzającym ku dwupartyjności. W tej chwili od dwa tysiące siedemnastego roku mamy zupełnie nowy system. Może nie zupełnie, bo, bo postaci są bardzo podobne, tak? O ile ktoś gdzieś wcześniej nie poległ na różnych um, aferach, no to on w tej polityce nadal jest. Ale mamy do czynienia z systemem, który rzeczywiście się zmienia i on idzie troszeczkę z duchem czasu, powiedziałabym, czy też z takimi oczekiwaniami społecznymi. Mamy francuskie środowisko polityczne, które musi i zauważyło już dosyć dawno, że społeczeństwo będzie wymuszać niektóre zmiany, tak? I, i tutaj rzeczywiście gra toczy się o tych ludzi, którzy nie głosują, a nie głosują, bo widzimy, frekwencja słaba. Jak na Francję, bardzo słaba frekwencja. I to też będzie powód, podejrzewam, dla którego tworzenie koalicji będzie niesłychanie trudne.
No właśnie, jeszcze tak wracając do tego wątku, w co w zasadzie celowała lewicowa koalicja, bo rzeczywiście wynik jest dobry, to jest, pozwolę sobie spojrzeć, sto trzydzieści jeden mandatów. To jest dobry wynik, no z łatwością lewicowa koalicja będzie tym największym stronnictwem opozycyjnym. Tylko biorąc pod uwagę i te cztery komponenty, czyli właśnie stronnictwo Mélenchona, Zielonych, socjalistów i komunistów, to mam wrażenie, że całkowicie przestano celować w tradycyjny lewicowy elektorat. To znaczy przede wszystkim no, zorganizowany świat pracy, jakąś taką niższą kadrę urzędniczą, a, a Mélenchon celuje, tak jak powiedziała pani doktor, w ludzi młodych, ludzi wcześniej niegłosujących, tych zainteresowanych przede wszystkim ekologią czy sporami światopoglądowymi. I czy na tym nie stracił?
To znaczy ja w ogóle z uwagą bym spojrzała na to, że to nie będzie największy, pan powiedział, że to będzie taki twór opozycyjny, to może tak, ale największą partią opozycyjną nie jest ta partia, tak? Mhm. Ponieważ takim monolitem jest partia Marine Le Pen i to będzie moim zdaniem główny gracz. Dlatego, że no już dzisiaj po wyborach już praktycznie słysza, słychać, że Partie, które wchodziły w skład tego sojuszu wyborczego, one się nie zgadzają z, poliką, z polityką Mélenchona. On zaapelował, żeby stały się te partie taką jednością w parlamencie, a one, uzyskawszy wynik, już wiedzą jaki wynik, stwierdzają, no, nie do końca nam to pasuje, tak? Mam na myśli szczególnie partię socjalistyczną, która e, może na początku myślała, że no, w ogóle jest na marginesie, wobec tego idziemy z Mélenchonem, ale teraz jak zobaczyła swój wynik wyborczy, mówi, no, no nie, ale my tutaj mamy dosyć długą tradycję w polityce, więc nie chcemy też ulegać, tak? E, bardzo ciekawa rozgrywka. Czy Mélenchon ma na tyle charyzmy, żeby utrzymać e, tę swoją całość stworzoną z tych czterech podmiotów? Moim zdaniem nie, ale to, to moje.
No i tu, tu chyba się zgodzimy, mam wrażenie, że Mélenchon w ogóle w pewien sposób przearanżował tą konstrukcję wyborów parlamentarnych, robiąc z nich takie znowu personalne wybory, tylko nie na prezydenta, na premiera.
Tak.
Prosząc Francuzów, żeby rzeczywiście wybrali go na premiera, pomimo tego, że no wiadomo, ta sytuacja ustrojowa jest dużo bardziej złożona. Ma też sporą opozycję, chociażby Hollande, właśnie prezydent socjalista były, no powiedział, że niektóre postulaty tego nowego sojuszu, jak na przykład utworzenie szóstej Republiki Francuskiej, tak, czyli pewna formuła reformy ustrojowej, są nieakceptowalne dla socjalistów, którzy są przecież partią establishmentu od początku w zasadzie Piątej Republiki.
To prawda. A wyobraża sobie pan taki scenariusz, że Mélenchon zostaje wicepremierem?
Wicepremierem w rządzie z premierem od Macrona?
Tak.
Nie, uważam, że Mélenchon to jest niestety jego ogromny problem i zaleta, że jest on idealistą z bardzo silnym programem, z konsekwentnymi poglądami. Tylko on jest niekompatybilny z czymkolwiek. To znaczy on wyszedł do kampanii z założeniem albo fotel premiera, albo nic. I nie mając fotela premiera, obawiam się, że może się skończyć na tym, że nie będzie miał nic.
Czyli będzie siłą, która będzie się coraz bardziej rozdrabniać w zgromadzeniu, które tak naprawdę i tak będzie zarządzane przez Macrona przy współpracy z republikanami.
Tak sądzę, szczególnie, że mamy prócz Macrona i, i, i właśnie republikanów, mamy przecież trzeci podmiot, tak, czyli Zjednoczenie Narodowe Marine Le Pen. Wyśmienity wynik. No to jest tak. bezprecedensowy wynik we francuskiej historii. Praktycznie dziesięciokrotnie powiększono liczbę mandatów do ponad osiemdziesięciu. No i mam wrażenie, że ta taka koalicja republikańska, to znaczy to, to założenie między podmiotami na francuskiej scenie politycznej, ale także wyborcami, że w te środowiska skrajnej prawicy się izoluje, umarło w tych wyborach.
No nie do końca, proszę zauważyć, bo to rzeczywiście jest wynik samej Marine Le Pen. Ona jakby jako liderka raz do, bardzo dobry wynik w wyborach prezydenckich i to po raz kolejny, tak? To też się rzadko zdarza, żeby kandydatka po raz kolejny, po raz kolejny próbowała, próbowała i w końcu oswoiła ze sobą publiczność, ale też zauważmy, to jest zupełnie inna partia, mhm. aniżeli ta, którą zakładano w latach siedemdziesiątych, aniżeli ta, która była choćby dziesięć lat temu. Dlatego, że to jest taki czasami paradoks, żeby być poza systemem, trzeba do tego systemu wejść i się dopasować po prostu.
Marine Le Pen zrobiła bardzo dobrą, wykonała bardzo dobrą pracę i, i ona oswoiła, powiedziałabym, tę scenę polityczną i to, jak postrzegają ją wyborcy. Moim zdaniem to już jest kandydatka, która doskonale wie, czego chce. Ona zresztą powiedziała, że nie wraca jako przewodnicząca swojej partii, że będą wybory, tak, na przewodniczącą czy przewodniczącego, ale ona chce sterować no, no swoim w tej chwili klubem po prostu w parlamencie i podejrzewam, że no nie pozwoli o, o sobie zapomnieć. Są już komentarze mówiące o tym, że ona już wystartowała do kolejnej kampanii prezydenckiej, tak? I, i to może być rzeczywiście jej cel, czyli zostanie prezydentem Francji.
Znaczy to też jest cel bardzo konsekwentnie realizowany, bo rzeczywiście mam wrażenie, ostatnie pięć lat w szczególności Marine Le Pen próbuje udowodnić absolutnie wszystkim, że nie jest radykalna, tylko wypełnia to takie miejsce tradycyjnej, konserwatywnej prawicy, która trochę we Francji zanika i, i, i strasznie się odróżniała od swojego ojca, który był znany z wypowiedzi antysemickich, rasistowskich, takiego braku ogłady. No a ona pokazuje, że jest dynamiczną osobą, taką no, kobietą dwudziestego pierwszego wieku, mimo konserwatywnych poglądów.
To prawda. Mhm. No, bardzo też pomógł jej y, jednak Zemmour, który po prostu pojawił się, wypełnił tę skrajną pra- prawicę. No i chcąc, nie chcąc, nagle to, co wydawało nam się skrajne, staje się mniej skrajne, bo, bo dostało jakiś tam kontrast. Swoją drogą, zobaczmy, to jest największy przegrany, tak, tego całego wyścigu, bo mówimy o wyścigu najpierw wybory prezydenckie, wkrótkie, wkrótce potem właśnie te parlamentarne. Będzie ciekawie patrzeć, w jaki sposób tworzona będzie koalicja. Czy będzie tworzona koalicja?
No właśnie, bo mamy, mamy panią premier, która została przedstawiona światu tak w zasadzie no, miesiąc temu.
Z kim będzie tworzona?
Ona wcześniej zajmowała stanowiska ministerialne, ale na pewno nie była pierwszym graczem. No jest to kobieta przede wszystkim o poglądach lewicowych, takich klasycznie socjaldemokratycznych. I pierwsza myśl byłaby taka, że być może ona ewen- ewentualnie jest takim materiałem na koalicję, ale biorąc pod uwagę, jaki charakter ma Mélenchon, no to obawiam się, że to jest wykluczone. I pytanie, na ile to było y, taka próba przekierowania trochę wyborców lewicy, szczególnie tych takich bardziej socjaldemokratycznych, nieradykalnych, y, w kierunku obozu Macrona, a na ile jest to rzeczywiście jakiś taki pomysł na długofalowy rząd.
Ja myślę, że to trudno powiedzieć, dlatego że myśmy powiedzieli już, że Macron wywodzi się, tak, z tej socjaldemokratycznej lewicy, że generalnie jego reformy są bardzo prawicowe, no bo podnoszenie wieku, tak, czy to, to, to są rzeczy, które jednak robi prawica. Więc on, żeby wypełnić centrum, potrzebował takiego dopełnienia właśnie z tej strony lewej. Według mnie wejście w koalicję z Mélenchonem stworzyłoby ko- koalicję nadwyżkową. Ona jest niepotrzebna.
Ale z kolei ta z republikanami będzie bardzo trudna, dlatego że republikanie zdają sobie sprawę, że oni są takim naturalnym jakby dopełnieniem koalicji i moim zdaniem będą stawiali warunki. Pytanie, czy, czy rzeczywiście te warunki będą do zaakceptowania. Proszę zauważyć, ja zawsze mówię o tej relewancji partii, kiedy partia zyskuje, kiedy ją traci, ale właśnie w tym momencie widać, jak republikanie, partia, która kiedyś przecież rządziła i miała swoich prezydentów, straciła na znaczeniu, a teraz dzięki matematyce, po prostu wynikom wyborów, ma szansę znowu odegrać istotną rolę, mimo że też wystawiwszy kandydatkę na prezydenta, no, nie uzyskała dobrego wyniku, tak? I to też była kontrowersyjna dosyć kampania. Więc zakładam, że ta koalicja jednak będzie raczej po tej stronie centroprawicowej.
Znaczy, możemy się zastanawiać, czy w ogóle będzie koalicja, no bo Macron tak naprawdę może mianować na premiera dowolną osobę i już były takie sygnały, jako że, że pani premier Borne poradziła sobie też w swoim okręgu wyborczym. Co prawda nie będzie zasiadać w parlamencie jako premier, ale Macron stwierdził, że, że no tak wypada wygrać w swoim okręgu, co w ogóle skończyło się źle, bo troje ministrów, no niestety im się nie udało, polegli w drugich turach najczęściej, więc trzeba będzie uszczuplić ten rząd o parę osób i zastanawiam się, bo myślę, że Borne zostanie premierem.
Tak. Trzy osoby. Tak.
Ona zrezygnuje teraz na dniach, ale myślę, że ponownie zostanie nominowana i no nie wymaga bezpośredniego zatwierdzenia ze strony Zgromadzenia Narodowego. Mhm. Jedyne, czego musi się obawiać, to wotum nieufności. I Mélenchon już powiedział, że w pierwszy dostępny termin na początku lipca on zgłasza wotum nieufności. Le Pen powiedziała, że nie zadeklarowała, czy ona by głosowała za czy przeciw, ale powiedziała, że reforma emerytalna prezydenta jest martwa, jest on prezydentem mniejszościowym. Za to już republikanie powiedzieli, że oni w tym momencie nie będą głosowali za wotum nieufności. Mhm. I myślę, że ta taka ich rola jako nawet nie koalicjanta, tylko tego ugrupowania, które utrzymuje jednak obecną sytuację parlamentarną, w dużej mierze jako sposób na obronę przed radykalizmami, no bo przyspieszone wybory myślę, że skończyłyby się ewentualną wygraną raczej lewicy i, i właśnie partii Le Pen, więc w ich interesie jest to, żeby ta kadencja przetrwała jak najdłużej i myślę, że, że będą zabezpieczać jednak tyły Macrona i stabilność rządu.
I myśli pan, że jednak będą to rządy mniejszościowe przez tę całą kadencję?
Przez całą kadencję nie wiem, też zastanawiam się, czy w głowie Macrona nie pojawia się ten pomysł skrócenia kadencji Zgromadzenia Narodowego.
A tak, to też słychać takie, takie stwierdzenia, tym bardziej, że prezydent ma tę kompetencję i może to zrobić. Dla mnie jednak no, rządy mniejszościowe byłyby tutaj takim paraliżem reform, o których mówił Macron, bo rzeczywiście bez większości bezwzględnej, no trudno by było tutaj cokolwiek przewidzieć, jakiekolwiek dobre głosowania, które miałyby wzmocnić i prezydenta, i jego obóz. Wydaje mi się jednak, że, że jednak będą szukać jakiejś koalicji.
No,
Trochę zbyt wiele brakuje im tych mandatów, żeby, żeby jednak mieć koalicję minimalnie zwycięską. Znaczy,
no, mi się jednak zdaje, że mimo wszystko będą szukali sposobów na to, żeby tak, żeby uniknąć tej koalicji.
za każdym razem.
Przede wszystkim rząd ma możliwości wydawania dekretów. One we Francji mają zupełnie inną rangę niż, niż w Polsce, tak, że rzeczywiście tam ten dekret wykonawczy i ustawa są na podobnym poziomie. I dużo rzeczy, naprawdę dużo da się robić bez parlamentu, mając premiera i prezydenta.
To prawda, tylko proszę zauważyć, że tam są też warunki, które mówią o tym, kiedy, kiedy można, a kiedy, kiedy nie. Tak? To tak nie jest, że rząd może sobie w nieskończoność rządzić dekretami. Jeżeli rzeczywiście tak będzie, no to tym ciekawsze i tym bardziej trudne będą te kolejne miesiące, póki po pierwsze też i obywatele się nie oswoją z tym, że mają jednak, to nie jest koabitacja, bo tutaj jakby nie dojdzie, ale mimo wszystko no trudny, trudny w takim razie czas.
No nie dojdzie, do, do koabitacji nie dojdzie. Myślę też, że nie ma szans na to rozwiązanie jednak parlamentu, przynajmniej w najbliższym czasie, biorąc pod uwagę, że no udało się wypracować ten idealny terminarz, to znaczy prezydenckie, miesiąc później parlamentarne, jakiekolwiek teraz przesuwanie kadencji parlamentu, to będzie już też nawet uderzenie w taki pewien precedens polityczny, który od początku dwudziestego pierwszego wieku mamy.
No na pewno nie w najbliższym. Tak, od dwa tysiące drugiego roku jest taka norma, że najpierw prezydent, potem prezydent jakby no, zachęca wszystkich, żeby zapewnić mu tę większość. No, Marine Le Pen ma rację, pokazując, że, że tutaj prezydent tej większości nie ma. No, spotykamy się chyba troszeczkę za wcześnie w takim razie.
No myślę, że warto na pewno obserwować sytuację we Francji i to już takie pierwsze rzeczy, jak na przykład posiedzenie mhm. najbliższego Zgromadzenia Narodowego, gdzie przecież Richard Ferrand, przewodniczący Izby, no nie dostał się do parlamentu, co też jest takim policzkiem trochę dla administracji Macrona. No myślę, że najbliższe na pewno tygodnie już będą fascynujące, bo będzie głosowane wotum nieufności, bo Mélenchon się nie powstrzyma. No i zobaczymy, czy, czy, czy jak będzie wyglądał ten rząd i czy, czy w ogóle się utrzyma.
To się spotykamy za rok?
Myślę, że za rok na pewno będzie o czym mówić.
Dobrze, wrócimy do tematu.
Na to liczę. Bardzo dziękujemy wszystkim widzom.
Dziękuję.
Zachęcamy do zainteresowania się innymi treściami publikowanymi przez nasz kanał, do, do subskrypcji. Bardzo dziękujemy za uwagę. No i mamy nadzieję, że spotkamy się ponownie.
Do widzenia.
Do widzenia.